Ja dzwonię z ogłoszenia, chciałabym zostać fotomodelką i nie wiem, czy...
Jest to praca w agencji towarzyskiej, czy pani by to odpowiadało?
Chciałabym pozować dla Playboya, aby dostać jakiekolwiek wynagrodzenie i móc zapłacić za szkołę.
Ten biust, przykro mi bardzo, ja nie jestem erotomanem, muszę go zobaczyć ze względów zawodowych. Słuchaj, no, nieźle.
Dziewczyny z naszej firmy są różnymi osobami.
To jest ucieczka od rzeczywistości, od tej szarej, wrednej rzeczywistości strasznej.
Ona chyba będzie Miss Hollywood. Ja ją sponsoruję do Stanów Zjednoczonych i będzie występować w Hollywood.
Najważniejsze chlanie, leżą wszystkie halki.
Nie, no,
i te, popatrz, Popatrz.
do której?
Dojść do kariery to jest bardzo dobra rzecz, ale własnymi siłami i własnym rozumem, a nie tyłkiem.
Dziewczyny, które walczą lub tańczą, jest to towar taki sam jak piwo, jak papierosy, jak alkohol.
Przygotowania do castingu w agencji GBN szczęśliwie się finalizują. Pierwszy etap – telefoniczna weryfikacja atrakcyjności kandydatek. W oparciu o nowe talenty naturalni planują założyć rewię taneczną.
Ja dzwonię w sprawie tego ogłoszenia o castingu, który się co odbędzie. Jakie tam warunki trzeba spełniać?
Pani dzwoni z jakiej miejscowości?
Z Czeladzi.
Na casting należałoby po prostu przygotować jakieś 3-4 minutowe wyjście w taneczne, gdzie w trakcie tańca pani po prostu rozbierze się do bielizny.
Aha.
Mhm. Czy to jest problem?
No nie.
Nie jest problem.
Nie, nie.
Mam pytanie, czy tak jak jest w ogłoszeniu napisane, jest osobą Pani atrakcyjną?
Tak.
Jest Pani osobą atrakcyjną, świetnie. Chodzi nam o tancerki do profesjonalnych rewii tanecznych docelowo. Po prostu casting jest realizowany na sali takiej baletowej, castingowej. Rurki nie ma. Chcemy zobaczyć, na ile Pani jest osobą kreatywną i potrafi Pani tańczyć i ma Pani poczucie rytmu. Jak poznałem moją małżonkę, chciała zobaczyć, jak w sumie, co po prostu dziewczyny odczuwają, te, które tańczą. Chciała po prostu spróbować potańczyć i tak dalej, zobaczyć, jak to jest. Więc spróbowała kilka razy, aczkolwiek stwierdziła, że woli zostać moim rzecznikiem prasowym niż być tancerką erotyczną. Aczkolwiek ma dużo erotyki w sobie i seksu.
Seks appeal to nasza broń kobieca. Seks appeal to coś, co nas podnieca. Styl, szyk, to jest właśnie seks appeal. Dziewczyny z naszej firmy Są różnymi osobami. Pochodzą z rodzin tak zwanych normalnych, gdzie po prostu dla nich taniec jest czymś po prostu w rodzaju rozrywki. Inne natomiast pochodzą no niestety z rodzin takich, gdzie pomagają rodzicom, to znaczy mówię niestety, bardzo dobrze, że pomagają rodzicom, bo i są to dziewczyny, które na przykład walczą w oleju, w kiślu czy w błocie.
Asię wciąż dręczy decyzja o rozwodzie, ale nie potrafi też wybaczyć Robertowi, że zakpił z jej miłości. Kiedy wyszedł z więzienia, wzięli ślub i urodziła się Jessica. Robert obiecał im piękne życie.
Szybko, szybko. No, a później będziemy zbierać.
Jak wyglądało to wasze piękne życie?
Zadzwonił, że idzie z kolegami na piwo, no i od tej pory nie wrócił, nie było go w domu 2 miesiące. No aż do dnia, kiedy dostałam właśnie pismo z sądu, że został tymczasowo aresztowany.
Teraz dopiero wiem, jak mało zrobiłem dla was, jak mało robiłem, żeby wam zapewnić normalne życie i byt. Zawsze sobie mówiłem, że jak będę miał dziecko, to nie dopuszczę do tego, żeby miało takie życie jak ja. Zawsze chciałem, żeby miało czego tylko zapragnie, żeby miało obojgu rodziców koło siebie. A teraz jedno z moich postanowień legło w gruzach i to dzięki mojej głupocie. Myszko moja, proszę cię, wybacz mi i pomóż mi uratować to nasze małżeństwo.
Wybaczysz mu?
Wybaczę mu wtedy, kiedy wyjdzie i naprawdę zobaczę, że się poprawił i chce żyć w zgodzie i mieć szczęśliwą rodzinę. Wtedy mu dopiero wybaczę do końca.
Na chwilę przed castingiem Joanna koi emocje. Liczy na dużą frekwencję. Nie zawiódł zaproszony przez naturalnych do jury były górnik Andrzej Bies. Do pomocy przyszła też Asia, ale nie miała dużo pracy, bo na casting zgłosiło się 5 kandydatek. Sala baletowo-castingowa okazała się 20-metrowym pokojem w bloku na drugim piętrze. Andrzej Bies nie sprawia wrażenia człowieka, który wśród tych pięknych kobiet czuje się jak ryba w wodzie.
Czuję się już samotny, marzę jakąś dziewczynę znaleźć, mieć, być dziewczyną po prostu. Nie ma do kogo porozmawiać z kim. To po prostu jest bardzo ten przykre, po prostu być samemu, cały czas samemu, samotny. Po prostu brakuje tej dziewczyny po prostu.
Jest autentyczna. Autentyczna taka naprawdę.
Taka, nie jest przerysowana, bardzo mi się podoba.
Bardzo, bardzo. No, wysportowana i to jest ważne, wiesz, nie trzeba dziewczyny po prostu robić jej dużo szkoleń i tak dalej, wiesz, dużo potrafi, prawda?
I widzę, że obojętnie jaką puścimy jej muzykę, to zatańczy.
A wiesz, co mi się najbardziej nie podobało? Ten rumieniec, co na jego oka jeszcze nie... Nie, Andrzeju?
85 D, tak?
Tak.
D.
Teraz pasie.
Pas
No będzie ci ciężko, bo ona nie ma pasa, prawda? Andrzej, nie być za
No, pani tu złamała na naszym głosie, ale ze stresu się chudnie teraz.
Może już wejść, tak?
Tak.
Tak.
Dobry.
Brawo, brawo.
Tak, piękna kobieta.
Piękna kobieta, nie?
Piękna.
Proszę się przedstawić.
Mam na imię Nowak Renata.
A skąd przyjechałaś, Renata?
Jestem z Tychów.
No, to zapraszamy do tańca.
Marzę o dziewczynie taka średniego wzrostu. Może być blondynka, brunetka. Żeby była dobra dziewczyna, nie taka. Po prostu, żeby dziewczyna dla mnie była dobra później.
Czy na przykład wystąpiłabyś na imprezie wybory Miss Jędrnych Pośladków?
Nie, absolutnie.
A wiesz, na czym impreza polega? Mówisz, że nie wystąpisz, a jeszcze nie wiesz, na czym impreza polega.
My nie poszukujemy tutaj prostytutek, tylko poszukujemy tancerek, które ubarwią w jakiś sposób życie tak naprawdę. My nie chcemy wulgaryzmów, bo sami jesteśmy tym zbulwersowani i jak widzimy takie sytuacje. Nie, absolutnie. My poszukujemy tancerek, które będą tańczyły o lekkim zabarwieniu erotycznym.
Andrzej, a ty co? Pytanie do Wioletki.
Topless, pani może zatańczyć?
Tak, oczywiście.
I co sądzisz na ten temat? Tak? Zgadzasz się ze mną?
Zgadzam się, pani się nadaje jako tancerka erotyczna.
Nadaje się, nie?
Czarek Mończyk i jego asystentka Ilona kompletują modelki na pokaz bielizny w dyskotece. Ilona w przerwie między kolejnymi wyjazdami do Włoch, gdzie tańczy w nocnych klubach, chętnie pokaże młodszym koleżankom z agencji, jak publicznie prezentować bieliznę.
Do 17, a później po 22.
Nazywam się Ilona Szkołda, mam 28 lat. Odkąd pamiętam, zawsze chciałam zostać aktorką, jednak zdecydowałam się na studia polonistyczne. Stwierdziłam, że aktorką zawsze mogę zostać, a studia polonistyczne dają mi Zawód, który będę mogła wykorzystać, będąc nawet bardzo starszą osobą. Pierwsze spotkanie z Czarkiem Mończykiem był takim moim, można powiedzieć, pierwszym menadżerem, który wprowadził mnie w świat erotyki tak do głębi. <laughs> Zawód tancerki erotycznej jest jakoś kojarzony z prostytucją. Jak uważam, nie ma to absolutnie nic wspólnego z prostytucją. Bardzo zszokowała mnie, zdziwiła mnie propozycja pana, który po moim występie uznał, że zdecyduje się na pójście z nim do łóżka, dlatego że mam w oczach kurwiki. Zdziwiłam się, skąd taka sugestia. Kurwiki w oczach. <laughs> A on uznał, że jestem tak osobą zmysłową, podnieconą, że od razu po występie zdecyduje się na seks z jego osobą.
Daria, tancerka i fotomodelka z Bytomia, współpracuje z trzema agencjami artystycznymi. Jej narzeczony nie znosi zajęcia Darii. Uważa, że przynosi ono wstyd ich małej córeczce Nancy.
Cezary Mończyk, proszę.
No cześć, Daria mówi.
O, witam, witam, witam. Mamy pokaz bielizny, mamy nocleg, tam jakieś wyżywienie, spanie i później wracamy w sobotę do Łodzi i tutaj w Łodzi byś tańczyła jeszcze w dyskotece.
Tak.
Co ty na to?
Ale to bym musiała to jakoś jutro przyjechać, nie?
No niestety. Masz pieniążki na bilet?
No nie mam właśnie.
No
Może pożyczę od kogoś pieniądze i to.
słuchaj, bielizna jest jutro, nie możemy w ostatniej chwili przyjechać. Ja trochę ci nie ufam i tutaj chciałbym, żebyś przyjechała dzisiaj już.
Dzisiaj?
No tak, przymierzyć tą bieliznę, a nie w ostatniej chwili. Się okaże, że nie dojechałaś, nie pożyczyłaś pieniążków i co ja zrobię? Czy to ci się zwróci później, bo tutaj zrobisz w dwóch miejscach.
Ile to tam się zarobi? Ile oni płacą?
No nie wiem, no bikini bez rozbierania podejrzewam, że taki minimum 200 zł powinnaś dostać. No.
Aha.
Za bieliznę już nie rozmawiałem, bielizna jest taka no dosyć erotyczna, tam widać dużo szczegółów.
No nie wiem, zobaczę. A Słyszałam, że wyszło to zdjęcie w Ekspresie.
Tak, ukazało się, ukazało się. Chcę, żebyś przyjechała, Daria, no bo naprawdę, no jest to jakaś szansa, żebyś trochę się wypłynęła, gdzieś pokazała w paru pismach tutaj i na wystawie.
No to wiem, no ale ja się nie będę pokazywała za darmo, słuchaj. No ja już zrobiłam te dwie sesje i...
No ale słuchaj, akt artystyczny się rządzi tym, no, że tam nie ma biletów wstępu żadnych i ci artyści są biedni, sami robią te wystawy z własnych.
No artyści są biedni, ale ja też jestem biedna, no.
No, jakąś stawkę się tam małą wynegocjuję na pewno.
Dobra, słuchaj, jak ja już tam będę wiedziała wszystko, to wyślę tobie SMS-a, czy przyjadę, czy nie przyjadę.
Tymczasem Anecie brakuje czasu, by skoncentrować się na debiucie w publicznym pokazie bielizny. Od lat walczy w sądzie z byłym szefem za to, że zwolnił ją, gdy była w ciąży oraz nie zapłacił jej za nadgodziny.
Dostałam zawiadomienie i przepraszam, by pan mi powiedział, o co chodzi, bo ja
Z kolejnym pismem sądowym Aneta udała się do swojego adwokata.
No niech pani usiądzie, pani Aneto, pani usiądzie.
nie bardzo rozumiem.
Proszę, kwestia jest prosta. Z tego, co pani wie, sąd nas wzywał parokrotnie do sprecyzowania, w jakiej wysokości żądamy odszkodowania za godziny nadliczbowe. W związku z tym jest problem. Jest złożone zestawienie, które jest od dawna w aktach sprawy, z którego by wynikało, że być może pani należy się kwota 52 tysiące złotych, a my żądamy kwotę tylko 13 tysięcy złotych. Oczywiście żądamy tak niską kwotę dlatego, żeby kwota dochodzonego przez panią roszczenia nie przekraczała 30 tysięcy złotych. Dlatego, że jeżeli przekroczy, to sąd będzie zmuszony przekazać sprawę sądu rejonowego do sądu okręgowego.
A jak długo może trwać cały okres sprawy w sądzie okręgowym?
No, może trwać kilka, kilka i kilkanaście miesięcy, pani Aneto.
Nie, nie, tak nie może być, żebym ja czekała kilka czy kilkanaście miesięcy, ja nie mam z czego żyć. Ja panu powiedziałam, jeżeli sprawę przegramy, to ja się dalej odwołuję.
Nie.
Abym bardzo pana prosiła, żeby pan tak tą sprawę poprowadził, żebyśmy wygrali, naprawdę.
Ale no tak, no pani Aneto, no ale to jest typowy proces.
Tak samo jak z świadectwem pracy. Ja dlaczego nie dostałam do dnia dzisiejszego go?
No pani Aneto, no będziemy za to wszystko dochodzić.
Dlaczego pan na sprawie w ogóle się za mną nie wstawia? Dlaczego pan nic nie mówi?
No nie, no to już w takim razie, proszę państwa, no to dziękuję bardzo. No jeżeli tak my mamy rozmawiać, to ja dziękuję bardzo.
Ilona zakupami zabija czas przed wyjazdem do Włoch. Kiedy zaczynała pracę u Czarka, o takiej bieliźnie mogła tylko pomarzyć. Po latach pracy u Czarka jest dumna, że może rozsławiać jego firmę. Uważa się za gwiazdę. Po raz pierwszy publiczności pokazała się 8 lat temu.
Nie sądziłam, że ta przygoda z nagością, z negliżem będzie trwała tak długo. Niektórzy określają nas jako towar. Ja nie czuję się towarem. Raczej tworzywem do tworzenia, do przerabiania, do formowania, do pracy nad sobą, bo w tym zawodzie trzeba pracować nad sobą. Określenie towar w pewnym sensie ubliża nam.
Irena, mama Eweliny, straciła pracę. Jest załamana. W dodatku jej przyjaciel, który od lat remontuje Amerykę, opóźnia swój przylot. A Irena tak po cichutku liczyła na jego wsparcie. Obie z Eweliną są bez grosza.
I co?
Ja dziękuję. My z ludzi to głupich robią.
Co?
Za 400 zł chcieli dwójkę dzieci do pilnowania i od 7:30 do 16:30 i zaprowadzać do przedszkola, odbierać i w tym później jeszcze sprzątać w domu i obiady gotować.
A to są śmieszni chyba. Więc chyba głupków naciągać na to.
No też mówię.
Szwaczki, krojczynie wykwalifikowane zatrudnią Matpol.
No to wykwalifikowane, ja nie mam wykwalifikowane. Nie wiem, że niepotrzebnie likwidowali te salowe w szpitalu, bo tak bym pracowała do dzisiaj i by było bez problemu. Ani zasiłku nie ma, ani nic. Jak mnie zwolnili, to chciałabym to wszystko zostawić i iść sobie gdzieś i nie myśląc o tym, że mam coś, tylko że jestem sama i iść prosto przed siebie, że coś może się stać, może gdzieś wpadnę pod samochód, że się pozbędę tych problemów, że nie będę się musiała o nic martwić. Ale to, że mam Ewelinę, nie potrafiłabym tego zrobić.
A chałupnictwo? A tam jest coś napisane więcej, czy nie?
No,
Czy tylko chałupnictwo?
tylko piszę chałupnictwo. Przedzwonię, zobaczę, co to jest. Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia.
Jest to praca, która polega na adresowaniu kopert oraz wysyłaniu materiałów informacyjnych i reklamowych. Czy coś takiego by Panią zainteresowało?
Aha. Tak, a jakie zarobki?
Takie bliższe informacje mogę Pani przesłać po otrzymaniu koperty z adresem zwrotnym i znaczkiem za złoty 20.
Więcej na te telefony stracę, jak zarobię.
A ile, Irena, wykonałaś tych telefonów w sprawie pracy?
O, z 30 albo i więcej. No jak przyjdzie rachunek za telefon, to ja za głowę się złapię.
Może wujek by nam przysłał jakieś pieniądze czy coś?
To znowu powie, że on też mało tam zarabia. Może popyta się tam koleżanek w szkole, może ich mamy będą wiedziały o jakiejś pracy.
No popytać się mogę. Nie wiem, najwyżej spytam się jeszcze pani Danki. Poproszę ją, żeby na przykład mi brała częściej na pokazy czy coś, jak będą.
Chciałam po prostu, żeby mama już więcej nie przeżywała złych rzeczy, żeby już była szczęśliwa.
Żebyśmy mogli żyć normalnie. Chciałabym po prostu, żeby mama już więcej nic złego nie spotkała.
Modelki z agencji Dany nie tylko walczą w pianie, kisielu i oleju. I nie tylko prezentują modę. Tym razem zarabiają tańcem. Mają podrygiwać tak, by rozruszać dyskotekę. Nawet jeśli, jak teraz, dyskoteka odbywa się w ciągu dnia.
Moje dziewczyny to wnet jak córki. Ja bardzo dbam o nie. Szanse mają taką, że wyjeżdżają poza Bydgoszcz. Bo mówmy sobie szczerze, że one są naprawdę bardzo biedne. Ja mówię, nieraz macie tylko na wodę mineralną. Gdzie ona by tak mogła jeździć, tak jak jeździ ze mną? Jak na przykład nieraz ta mama czy tata pracy nie ma, albo jak mają, no to wiadomo, jakie teraz są czasy. I to na pewno jest jakaś taka szansa poznanie innego świata, innej kultury. Jeszcze jest forsa przy tym.
Tym razem Ewelinę ominie zarobek. Poszła z mamą szukać pracy. 50 złotych zarabia dziś Sylwia i Dagmara. Mama Dagmary straciła pracę 2 miesiące temu. Szef prywatnej szwalni, w której szyła garsonki do Niemiec, zalega jej z wypłatą. Niedawno zemdlała na ulicy.
Bardzo boję się o moją mamę. Nie wyobrażam sobie na przykład życia bez niej. Nie wyobrażam sobie. Chyba bym zginęła. Jak pracę straciła, to trochę się załamała, psychicznie podłamała.
Po raz kolejny Jadzia idzie upomnieć się o wypłatę.
Ja niestety, ale ja muszę odzyskać te pieniądze, bo ja naprawdę nie mam za co żyć. Nie mam za co płacić rachunków, dosłownie nie mam i każdy z was o tym wie. Teraz jest telewizja, nie?
No widzę.
Tak, ale niedługo może jeszcze kto inny przyjść. Cześć dziewczyny, dostałyście wypłatę?
Ale jeszcze z listopada nie mają dziewczyny spłacone.
Od listopada, no.
No, za nadgodziny i mamy za listopad jeszcze zapłacone.
Wypłaty nie będzie, powiedział, że nie wykonujemy normy w ciągu 12 godzin, więc nie będzie nam płacił za nadgodziny.
24 trzeba pracować, też nie wykonacie.
No, to jest normalne.
No. Ja do telefonu? Halo, Torzewska z tej strony. Proszę pana, pan mnie oszukał. I mam zamknięte drzwi, bo się boję, że przyjdą mi poucinać gaz, światło i tak dalej, proszę pana. Ja w tej chwili nie mam za co żyć. A pan ze mnie idiotę zrobił. Poszłam do banku, nie mam ani grosza. No i pan mi nie zapłaci.
No oczywiście, zresztą ani mnie pan nie płaci, ani w ogóle wszystkim kobietom, które pan pozwalniał. Matka, która wózek dziecięcy dała do komisu i dziecko nosi na rękach, wie pan co, to już są szczyty. Naprawdę szczyty. Od września czeka na pieniądze od was. Ja po prostu chcę żyć. Rozumie pan? Ja naprawdę nie mam za co żyć. Proszę pana, ja nie robiłabym nic. Gdybym miała chociaż na kawałek chleba, ale to przez pana nie mam chleba. To nie słyszał pan kiedyś, że tonący się brzytwy chwyta? No oczywiście, zaraz wychodzę. Mnie, proszę pana, interesują tylko moje pieniądze, ja chcę je odzyskać i nie chcę tu już chodzić do tego zakładu. Gdyby mi pan chociaż 200 zł wpłacił na konto, nie byłoby sprawy, proszę pana, bo miałabym za co żyć. Cześć dziewczynki. Rozmawiałam z tym Adamem, teraz mi zagroził, że mnie nie zapłaci, nie? Za to, że przyjechałam z ekipą, on mi nie zapłaci, no. Diabelstwo firmy.
Moja mama jak szyła, to było bardzo ciężko. Bardzo ją bolały plecy od tego szycia. Pracowała po 12-13 godzin, a chciałabym na przykład, żeby mama była w domu, żeby nie pracowała. I bardzo bym chciała zarabiać więcej niż zarabiam, dawać na dom, na to wszystko, żeby starczyło i żeby była mama zadowolona.
Dana Żurawska sama projektuje kreacje dla swoich modelek. Poprosiła mamę Eweliny, by uszyła suknię na pokaz. Przy okazji Irena zarobi 15 złotych.
Fajna koroneczka, rozciągliwa. Ewi, można cię prosić na przymiarę? Dobra. Okej, aha, to ja wiem.
Tutaj jeszcze będzie, czy taki paseczek będzie i rozcięcie jeszcze.
Wiem. Ja wiem, co to jest ten mój trójkąt, który tak, o taki bardzo go prosiłam, żeby był bardzo nisko poniżej pasa.
Tak.
Jednak za sprawą tak oczekiwanego przyjaciela Ireny, który w końcu dotarł z Ameryki, w centrum uwagi stała się nie kreacja, lecz kariera Eweliny.
Dobra, maleńka. Przymierz, tak, tak. A, idziemy, dobra.
To będzie właśnie coś takiego.
Idziemy.
O, no to pięknie. No ale
Odwróć się teraz.
O, właśnie, o to chodzi, nie? Mhm.
Niżej.
bardzo pięknie.
Będzie ten paseczek.
Jeszcze piękniejszy by był, jakby to było bez bielizny.
No przecież ona wnet jest bez bielizny, w całych majtkach. Ale chciałabym właśnie.
No, mogę, no to jest... Ona chyba będzie Miss Hollywood.
Tu.
Miss Hollywood.
Tak, tak, ja też mówię, no pewnie.
Ja ją sponsoruję do Stanów Zjednoczonych i będzie występować Hollywood. Wzrost odpowiedni, odpowiednia obwód pierś, raczej biustu, obwód tego bioder, obwód tego, wysokość, wszyściuteńko, no to wszystko to musi być.
Wszystko na swoim miejscu.
Tak?
Mama też jest ładna, no tylko troszkę starsza, nie?
Jak sceptycznie mówi.
No.
Ja to wezmę i od razu do Hollywood tam wyślę.
Naprawdę chcesz zabrać ją ze sobą?
No oczywiście. <laughs> No mam zabezpieczenie w New Jersey, mam mieszkanie, mam samochód, mam no, <laughs> pieniądze w banku, no i co? I co więcej trzeba? No. Obiecuję, że dotrzymam słowa. Będzie występować Hollywood. Teraz dużo by była pomocy. Ja bym dostał ten film, co tu by jest nagrany i w ogóle i twoją <laughs> urodę i twoje, rozumiesz tego, i rozumiesz, przedstawię pewnej osobie, bo znam tam pewną osobę taką, co tak samo zajmuje się sprawami takimi jak i tutaj, nie? Peter Antoni, ten mój ostatni, ten biznesmen, co u niego robię, to jakbym jemu pokazał to, on jest milioner. On ma, mieszkanie ma za 15 milionów dolarów.
A ty w ogóle kogoś znasz tam w Hollywood?
Nie znam Stallonego, nie znam Schwarzeneggera, nie znam Jacka Norrisa, tylko wszystko z filmów. Ja się nie spotkałem z nich na bieżąco z nimi. Ja tak powiem ci, że szczerze, że tak po angielsku to tak, no to raczej jestem, rozumiem, dużo rozumiem, tylko mam problem z wysłowieniem się.